Dziś Mensah jest prężnie działającą bizneswoman, która ma własną firmę i fundację. Oprócz tego może pochwalić się udanym życiem prywatnym. Omenaa od kilku lat jest w szczęśliwym związku z Rafałem Brzoską, z którym doczekała się w dwa tysiące siedemnastym roku syna Vincenta. Zakochani pobrali się dwa lata później w miejscu spotkania dwóch oceanów. W minioną sobotę Mensah i Brzoska świętowali trzecią rocznicę ślubu. Z tej okazji postanowili wybrać się do Escape Roomu. Okazuje się, że tego typu miejsca mają dla nich szczególne znaczenie. W Escape Roomie było super. To przecież nasze początki. W Londynie zabrałeś mnie do Escape Roomu, mówiła na Instastories celebrytka. Nie obyło się też bez uroczystej kolacji, toastu za Ukrainę i wspomnień. Omenaa postanowiła przybliżyć obserwatorom, jak poznała przyszłego męża. Nie wiedziałam, kim jest Rafał, nie wiedziałam, czym jest InPost, nie używałam tych maszyn, przekonywała. Sprawdziłam w Google. Trafiłam na wywiad z Rafałem, w którym padły słowa, ludzie za pięć lat nie będą pisać listów. Pomyślałam sobie, ja ci pokażę. Pierwszy raz w życiu napisałam list do praktycznie nieznajomego mężczyzny. Przepisywałam go trzy razy, wyznała nieustępliwa, jak się okazuje, prezenterka. Dostałem go na urodziny i nadal go mam, dodał zadowolony Rafał.